Cześć siemanko, witam Was serdecznie. Na wstępie też chciałbym zaprosić wszystkich nowych użytkowników, nowych widzów, bo widzę po statystykach, że jest Was sporo, do zasubskrybowania naszego kanału, ponieważ bardzo by to nam pomogło i dodało skrzydeł, aby tworzyć dla Was kolejne fajne treści. Dzisiaj na odcinku, jak widzieliście w tytule, chciałbym z Wami porozmawiać o naszej fakturze za prąd, bo przyszła i uwierzcie mi na słowo, zrobiło mi się bardzo gorąco. Która jest za miesiąc listopad. Jest to faktura, e, która przeraża mnie nie tyle co zużyciem, ale przeraża mnie opłatami na przykład przesyłu, opłatami stałymi, ale to już za chwilę. Zanim przejdziemy, nasz dom jest w stu procentach na prąd. Jest on e, ogrzewany prądem, mamy rekuperację, mamy oczyszczalnię na prąd, mamy e, płytę indukcyjną na prąd, e, no wszystko jest dosłownie na prąd. E, I te zużycie, e, ze względu na to, że wszystko jest na prąd, według mnie nie jest takie duże. Tutaj e, warto też zaznaczyć, że pralka u nas chyba chodzi codziennie, co drugi dzień, e, zmywarka, telewizory, no tego prądu naprawdę nie żałujemy. To nie jest tak, że siedzimy po cienku z latarką i, e, i czekamy, aż przyjdzie drugi dzień. E, słuchajcie, wziąłem jak co odcinek ściągawkę i tutaj mam e, opisane, już wam mówię, e, i tutaj mam opisane zużycie, e, jaki nasz dom e, zużył z tej faktury. Zużycie za miesiąc listopad jest sześćset pięćdziesiąt cztery kilowatogodziny, czyli e, raz zero sześćdziesiąt dziewięć grosza netto daje nam wynik czterysta pięćdziesiąt jeden złotych i dwadzieścia sześć groszy. Do tego doliczamy V A T dwadzieścia trzy procent, daje nam to kwotę pięćset pięćdziesiąt pięć złotych i zero pięć grosza. O dziwo, cała faktura opiewa na dziewięćset złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. I teraz zobaczcie proporcjonalnie, jaka jest przepaść między zużyciem a wszystkimi opłatami sieciowymi, przesyłu, opłatami po prostu stałymi. Jest to przepaść, która we mnie aż się gotuje, jak o tym mówię, bo jest to e, przepaść sześćdziesiąt procent. To jest więcej niż, e, niż zużycie. No to, to, to się w głowie po prostu nie mieści. Jest to wynik, który podbija o sześćdziesiąt procent podstawę. To, to jest karygodne. Ja nie wiem, co e, nasz rząd planuje. Mamy już nowy rząd, ogłoszono go e, wczoraj, więc nie wiem, co, e, co oni planują. E, czy będą e, robić, nie wiem, atom, czy e, poprawią efektywność, e, czy obniżą jakąś swoją waloryzację, e, zrobią tych cen, obniżą e, swoje, nie wiem, marże, bo według mnie e, to jest po prostu złodziejstwo w biały dzień i mogę to szczerze powiedzieć bez ogródek. To jest złodziejstwo, bo nie wyobrażam sobie, żeby opłaty te stałe Były w, w proporcjach sześćdziesięciu procent od podstawy. Ja rozumiem dwadzieścia procent, czterdzieści, no czterdzieści to i tak już jest przesada. Myślę, że uczciwie w okolicach dwudziestu procent byłaby to e, fajna, realna mm, kwota dla zjadacza chleba. Zobaczcie, samo to, że sprzedałem im energię za zero przecinek trzydzieści osiem grosza, a oni mi e, sprzedają tą energię za zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć netto. Przecież to jest też co? Już nie powiem co, dokończcie sobie sami, e, co miałem na myśli. No i patrząc na ten właśnie listopad, e, robi się gorąco, ale niestety tylko jeżeli dostajecie fakturę e, za prąd. Tutaj e, nie jestem w stanie sobie wyobrazić, e, co będzie właśnie w nowym roku, bo prawdopodobnie e, pogłoski są takie, że prąd ma kosztować e, nie tam e, osiemdziesiąt dziewięć groszy brutto za kilowat, e, tylko ma kosztować złoty czterdzieści. Wtedy się zacznie jazda bez trzymanki. Pozdrawiam wszystkich pompiarzy. E, Jestem też wśród was. E, Co mogę powiedzieć? Jeszcze patrząc na to, że e, nasza, przeliczając naszą fakturę e, już z opłatami, ze wszystkim, e, dzieląc przez zużycie, to koszt kilowatogodziny już kosztuje złoty trzydzieści osiem, więc nie mało. A jeżeli ma kosztować, nie wiem, złoty czterdzieści sam czysty, pusty kilowat, to myślę, że z opłatami stałymi, no będzie on kosztował bliżej dwóch złotych, więc to jest po prostu już naprawdę tragedia, na którą myślę Polacy nie są gotowi. Tak jak i w listopadzie było mało tego słońca, w grudniu jest w, w praktycznie stan zerowy, jeżeli chodzi o słońce. Tutaj mamy panele, osoby, które nie wiedzą, mamy panele, więc my osobiście czekamy do stycznia, do lutego, żeby już chociaż troszkę te panele nam pomogły, żeby troszkę tego prądu, za ten prąd po prostu mniej płacić. Także co, ja się z wami żegnam. Jeszcze się usłyszymy przed świętami. Pamiętajcie, że dodajemy filmy w czwartki i w soboty. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!